Cześć, ja dzisiaj do Was na bardzo poważnie i mówię bardzo poważnie, więc mam prośbę, obejrzyjcie ten film do końca, nie scrollujcie. Jak go obejrzycie, to z informacjami, które Wam przekażę, zrobicie co będziecie chcieli, ponieważ żyjemy w wolnym kraju i każdy ma wolny wybór. Moi drodzy, jesteśmy u nas na łódzkim torze R C, na terenie, który kilka lat temu dostaliśmy od Zarządu Zieleni Miejskiej, za co im serdecznie dziękujemy. I w związku z tym, y, zwracam się do Was z ogromną prośbą. Jak wiecie, ten tor istnieje już od kilku lat. Ten tor, można rzec, stał się w pewien sposób nawet legendą. Tutaj w-, ten, wychowało się sporo miłośników R C. Ten tor przyciągnął masę użytkowników R C. Wiem, co mówię, bo wiem po osobach, które przez te kilka lat dołączyły do R C. E, Ten tor, jak co roku, remontujemy, ponieważ, y, powiem Wam tak, przez cały sezon to jest chyba jedyny tor, gdzie nie wyrasta ani jedna kępka trawy, ponieważ przychodzi tu masa osób, masa osób, które ten tor użytkuje, więc tu nie ma prawa wyrosnąć, y, żadna kępka trawy. Potem przychodzi zima, no i ten tor po tym całym sezonie wygląda w stanie trochę, jak to się mówi, kolokwialnie tragicznym. Więc co roku ten tor remontujemy. Wyobraźcie sobie, że co roku tutaj trzeba na remont dowieść co najmniej od pięciu do dziesięciu wywrotek gliny, aby go wyremontować. I w związku z tym, y, moja do Was bardzo ogromna prośba. Wiecie, jaka jest sytuacja na świecie? Pandemia, wybuchła ostatnio wojna. Y, dostawaliśmy dofinansowanie z Urzędu Miasta Łodzi. W tym roku raczej chyba nie mamy na co liczyć, a tor trzeba wyremontować, więc ja do Was z ogromną prośbą. Uruchomiliśmy, e, na stronie zrzuty kropka p l, tak, zrzutkę na nasz tor, na jego remont, ponieważ no, żeby wyremontować ten nasz tor, potrzebujemy, jak wspominałem, dowieść glinę, y, wynająć koparko-ładowarkę, bobcata, zagęszczarki oraz no, jakieś inne rzeczy związane z budową tego toru. Więc moja ogromna prośba do osób dobrej woli, abyście nas wspomogli. Bo musicie wiedzieć, ten tor jest otwarty dwadzieścia cztery godziny na dobę, e, przez siedem dni w tygodniu. On służy wszystkim, wszystkim wam, nie tylko nam tutaj z Łodzi, chociaż wiadomo, tutaj od nas z Łodzi najwięcej osób zawsze jest, ale przyjeżdżają też osoby z Polski. My tutaj organizujemy pikniki, pojazdówki, mini zawody. Robimy to wszystko dla was, dla całego świata modelarskiego. A wiecie, że my z Łodzi chyba dosyć dobrze się staramy, bo nie dosyć, że mamy ten tor, mamy jeszcze tor, y, na Werze, który też własnym sumptem zrobiliście. Widzieliście wiele filmów. Robimy to po kosztach, tak żeby każdy mógł przyjść, każdy mógł pojeździć.
Więc, no co, no ja do Was z ogromną prośbą, yy, abyście mogli nas wspomóc finansowo yy, poprzez stronę zrzuty kropka p l. Yy, Posłuchajcie, wszystkie dane do yy, zrzuty i tak dalej znajdziecie w opisie tego filmu na YouTubie. Wrzucę ten film też na TikToka, tam zbytnio pod filmem nie można dać linków, ale w, na TikToku w bio znajdziecie moje dane do y, konta na YouTubie, y, a także do mojej grupy na Facebooku, gdzie wszystkie dane będą umieszczone. I moja ogromna prośba, wspomóżcie nas, udostępnijcie ten film gdzie się tylko da, abyśmy mogli działać, działać dla Was, tak? Bo my to robimy dla Was, nie tylko dla siebie. Bo musicie wiedzieć, że nam to sprawia ogromną frajdę, jak widzimy nowe osoby, które nawet przychodzą z zabawkami z supermarketu i jeżdżą, bo, bo mogą, bo mają gdzie. Zresztą wiecie, od wielu lat widzicie, co się u nas dzieje. Jeszcze prośba do osób z Łodzi lub z okolicy. Jeżeli jesteście w stanie nam wspomóc jakimiś, powiedzmy, wywrotkami, gliną, koparkoładowarkami, bobkatami, zagęszczarkami, innymi rzeczami, odwodnieniami, to też Was zapraszamy do pomocy, za co też dziękujemy oczywiście. Więc moja jeszcze raz ogromna prośba. Wspomóżcie nas, a co my Wam za to damy? Damy super wyremontowany tor, tor, na którym będziemy organizowali pikniki, pojazdówki, mini zawody. To wszystko dla Was, dla Was, dla nas też, ale przede wszystkim dla Was, bo naprawdę serce nam się raduje, jak przychodzi każdy nowy użytkownik i wpada w ten nasz świat R C. Także z mojej strony to wszystko. Liczę na Was, udostępniajcie gdzie się da, aby ludzie mogli nas wspomóc. My z całego serca, takiego wielkiego, Wam dziękujemy. Ode mnie tradycyjnie wielki kciuk. Trzymajcie się, na razie.